Siema, tu Penchard. Witam Was w kolejnym odcinku, w którym chciałbym zaprosić Was na taką, na posłuchanie takiej krótkiej pogawędki. Mam nadzieję, że krótkiej pogawędki. Dziś będę chciał opowiedzieć Wam co nieco na temat pewnego programu komputerowego, jaki było mi dane oglądać w latach dziewięćdziesiątych. I sporo osób będzie wiedziało, e, o czym mówię, bo sporo osób oglądało ten program. Skąd to wiem? No jest parę osób, które pisało mi w komentarzach, że znają ten program, oglądały ten program. Sporo osób też nie będzie wiedziało, o czym mówię. Mam nadzieję, że zainteresuje Was wszystkich tymi swoimi wspomnieniami. Mowa oczywiście o, oczywiście, mowa o kanale o tematyce komputerowej pod nazwą Games World, który leciał w latach dziewięćdziesiątych na kanale Sky One. Na kanale Sky One, także sporo osób nie miało możliwości oglądania tego kanału, tego programu, a sporo osób miało możliwości. Także jeżeli jesteście zainteresowani tym, co mam Wam do powiedzenia, o moich wspomnieniach na temat tego programu i tak dalej, no to zapraszam Was wszystkich, zapraszam Was wszystkich do, do posłuchania. No dobra, zacznijmy od początku. Jasna sprawa, że ja jako zajarany grami gracz, młody gracz, z komputerami, z konsolami, z grami miałem do czynienia od lat osiemdziesiątych i tak w sumie do dziś. No i zajarany tym wszystkim, tą tematyką, to chłonąłem jak gąbka wszystkie informacje, które miały jakikolwiek związek z grami komputerowymi, czyli same gry oczywiście, no bo miałem już Commodorka, miałem już wcześniej Atari dwa tysiące sześćset, później Amiga i tak dalej, jasna sprawa i tak po kolei, ale też magazyny o tematyce komputerowej, Top Secret, Top Secret, Secret Service i tak dalej, i tak dalej, jakieś gamblery i tak dalej. To wszystko chłonąłem jak gąbka. No i oczywiście też y, chłonąłem jak gąbka programy y, telewizyjne o tematyce komputerowej. To, co u nas było w tamtym okresie, to był Joystick, chyba z tego co pamiętam. Wcześniej była Sonda, w sondzie też było co nieco o komputerach czasami, ale Joystick, czyli wiecie o czym mówię, ten tam potyczki jeden na jednego, na, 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 na komputerach różnych, w różne gry i tak dalej. Tam też chyba był, w tym programie w Joysticku była, była jedna osoba, która opowiadała o grach strategicznych. I to był chyba pan, pan Kaczor, jeżeli się nie mylę, nie wiem, czy dobrze, do, dobrze mówię, wypowiadam nazwisko, ale wiecie o czym mówię. Była jedna osoba i ona, jak, jak ta osoba, jak on opowiadał o grach strategicznych, to mi, mnie to interesowało, chociaż gry strategiczne mnie interesowały, ale to mnie akurat bardzo interesowało. Także mieliśmy Joystick, później był jakiś multimedialny odlot i tak dalej, ale to już później, później.
Stawiała ona drzewie stołów i zapoczątkowała
Takie programy mieliśmy, prawda, u siebie, u siebie w telewizji, w telewizji, tak, to co mogliśmy obejrzeć. Ja miałem satkę w tamtym okresie, miałem to szczęście, że mogłem mieć satkę, rodzina w Niemczech, także dorwałem satkę, e, jakiś czas już oglądałem różne kanały i tak dalej, różne filmy, po niemiecku najczęściej, ale też po angielsku. E, także pewnego razu pamiętam, to był rok dziewięćdziesiąty trzeci, dziewięćdziesiąty trzeci rok, oglądałem Sky One, oglądałem kanał Sky One, bo na Sky One leciały Simpsonowie. A Simpsonowie, czyli moja ulubiona kreskówka z tamtego okresu. Oczywiście yy, zahaczała ta kreskówka o politykę, o różne sytuacje, jakie działy się na świecie w danym momencie, ale mnie to mało interesowało, dla mnie to była, była po prostu świetna bajka, nie? I tak rzecz oglądałem, czyli oglądałem Simpsonów. Pamiętam, że w przerwie, w przerwie reklamowej bloczek reklamowy leciał, bo tam na Sky One to już było. No i w tej przerwie reklamowej pojawiła się reklama pewnego programu. E, programu, oczywiście już wiecie, bo mówiłem, że to będzie Games World, ale reklama jaka była, to co ona pokazywała, było pokazany kawałek intra i później było masę takich różnych fleszy. E, wiadomo, reklamówka programu. I pamiętam, że były tam gry, bardzo kolorowe, fajne gry. Były, było tam e, konsole, Super Nintendo, Sega się gdzieś pojawiła i tak dalej. Jak ja to zobaczyłem, puh, normalnie wiecie co, szczęka mi opadła, nie? Normalnie miałem zawias. Nie mogłem oderwać oczu od ekranu. Tam też była informacja w tej reklamie, że ten program ma się pojawić albo po Simpsonach zaraz, albo na drugi dzień. E, teraz już tego nie pamiętam dokładnie, ale, ale jakoś tak. W każdym razie, no, zobaczyłem tą reklamę i był pff, szczękopad normalnie e, i mówię, muszę to, muszę to obejrzeć, muszę to obejrzeć, bo to jest o grach, tak? A ja i gry to wiadomo, nie? Także z wypiekami na twarzy czekałem. To chyba było w ten sam dzień po Simpsonach. Także pilot w rękę, nikt pilota nie dostał od Satki, ja miałem pilota, ja to muszę obejrzeć. No i w końcu doczekałem się. To była chyba godzina dziewiętnasta, z tego co pamiętam. Zobaczyłem e, intro. E, teraz tak, e, wszystkie materiały, jakie będę wrzucał, będą zaciągnięte z YouTube'a, e, bo no, nie mam swoich własnych materiałów, żeby wam pokazać, ale żeby było tak w miarę, tak wiecie, gites, nie, to w opisie pod tym filmem wszystkie linki zamieszczę, żeby było cytowane źródła i tak dalej, także żeby nie było, nie? To wszystko będzie w tym, w opisie pod filmem. Także e, doczekałem się tego, prawda, e, tego programu. No i moim oczom ukazało się takie intro i chyba wam puszczę to intro. W tym intrze była Chan, w tym intrze była Chun-Li, także zobaczcie, takie intro się ukazało moim oczom.
No i jak ja to zobaczyłem, a później zaczął się program, to powiem wam, że ja byłem w niebo wzięty. To, co wtedy widziałem, czyli ten Games World, to był, bo Games World dzielił się na różne, na różne serie, znaczy serie. W każdy dzień leciało coś innego, ale o tym za moment. A ja akurat trafiłem na House of Games. House of Games, chyba tak, to było to. House of Games to była taka reklamówka. Może za chwilę, może za chwilę. Ja trafiłem na House of Games, czyli było coś o grach. I teraz tak, generalnie jak to zobaczyłem, no to już zostałem przy tym kanale, oglądałem Games World systematycznie razem z moim kolegą Łukaszem, któremu sprzedałem informację, że coś takiego zobaczyłem. Mój kolega Łukasz miał też Satkę, Sky One i obydwoje oglądaliśmy sobie Games World. I teraz czym było Games World? Games World to był program o tematyce komputerowej, jasna rzecz, o grach komputerowych, ale nie tylko, ale głównie o grach komputerowych. Yy, ukazywał się od poniedziałku do piątku, zawsze o godzinie dziewiętnastej, jeżeli się nie mylę, o godzinie dziewiętnastej. Był podzielony tematycznie. Takim główną myślą przewodnią tego, tego programu był, były eliminacje, takie zawody, pojedynki w grach komputerowych różnych. I to miało miejsce w poniedziałek. W poniedziałek mieliśmy e, The Eliminator, to się nazywało, czyli Eliminator. Poniedziałek, środa też był Eliminator i w piątek mieliśmy e, Beat the Elite, czyli osoby, które wygrały pojedynki z różnymi osobami. Na czym to polegało? Mieliśmy garstkę osób młodych, które rywalizowały ze sobą w różnych grach komputerowych. No i na koniec zostawała jedna osoba i ta osoba wygrywała, przechodziła dalej, eliminowała się dalej. Z środy to samo i w piątek osoba, która, konfrontacja tych najlepszych, osoba, która wygrała w całym tygodniu, ta najlepsza, stawała do pojedynku z tak zwanymi Videators. Videators to się nazywało, czyli takie postaci, które były na kogoś ucharakteryzowane. I tam <laughs> to było bardzo fajne, bo mieliśmy tam na przykład Jezusa, nazywał się Games Messiah, było Master Moriarty, czyli taki chłopaczek jakiś, Big Boy Barry chyba był, taki gruby gościu, był Executioner, czyli Cat, był taki, taki karateka, nie mam pojęcia, ale Games Messiah chyba był takim, taką twarzą główną tego, jeżeli kojarzę. No i te, tam w tym właśnie, w tym właśnie ostatnim tym odcinku, w piątek, który był, ten, ta jedna, ta jedna osoba, która wygrała to wszystko, potyczkowała się z tymi właśnie Videators, nie? Z tymi, z tymi graczami pro, graczami pro, które wystawiały do pojedynku, e, no, program, tak? Sky One w tym przypadku, Games World wystawiał swoich najlepszych zawodników. Tam było jakieś losowanie, pamiętam, osób, z którymi się potyczkowała dana osoba, no i wybór później gier. Taką jedną z takich gier to już to było w przypadku akurat Eliminator, czyli te poniedziałkowe i środowe odcinki. Taką główną grą, którą zapamiętałem, to było Każdasz. Każdasz to się tak nazywało. To było takie zbieranie monet. Cztery osoby chyba, czy pięć osób naraz na ekranie i zbierało się monety. Kto najwięcej monet uzbierał, ten przechodził, kto najmniej, to odpadał. Taka, taka jedna z tych gier. A później były różne gry, na przykład Street Fighter i tak dalej. W takich grach się potyczkowały te osoby. No i w piątek, e, prawda, po, wygra- po wybraniu danego Videatora, e, nasz bohater, zwycięzca z poniedziałku i ze środy, e, stawał do pojedynku z, w też różnych grach. Też był Street Fighter i różne, różne, różne gry. E, taka osoba, która wygrała e, ten cały Beat the Elite, Eliminatora i Beat the Elite, e, wygrywała kurtkę, bomberkę z logiem Sky One, e, z, z logiem Games World, przepraszam, a zwycięzca całego sezonu, czyli tak po całym roku odcinków, zwycięzca sezonu dostawał, mógł wygrać lub wygrał automat z Mortal Kombat, z tego co kojarzę, prawdopodobnie. Także to właśnie The Eliminator w poniedziałki, w środy i Beat the Elite w piątki to było takie jakby przewodnia myśl tego programu Games World. Natomiast we wtorki mieliśmy coś takiego, co się nazywało e, Try Your Luck. Try Your Luck, czyli e, do tego nie mam żadnego materiału, nie znalazłem żadnego materiału prawdopodobnie. Try Your Luck to było takie coś, że e, dzwoniliśmy sobie do programu i tam, prawda, mieliśmy wpływ chyba za pomocą klawiatury na klawiatury na telefonie, e, czyli tonowe wybieranie, albo w jakiś inny sposób, już teraz nie pamiętam do końca w jaki, mieliśmy wpływ na to, co się dzieje na ekranie. I w ten sposób mogliśmy wygrywać jakieś tam nagrody, przechodzić gdzieś dalej i tak dalej, ale wygrać nagrody. U nas takie coś było też później, pamiętam, to się jakoś nazywało, nie pamiętam, ale to było Hugo. Graliśmy głównie w gry Hugo i też to było tonowe wybieranie. To to było coś na tej zasadzie, Try your luck, coś podobnego. Także to było we wtorek, to akurat było takie show, które mnie najmniej interesowało. Natomiast w czwartek mieliśmy zamiennie i pamiętam, że było Peep Parlour, to się nazywało, Peep Palo, Palo, taka, taka gościówka narysowana w Deluxe Paincie prawdopodobnie, taka, taka gruba twarz, takiej starszej baby, że tak powiem.
Tonight is cheat night, so please enter the Peep Parlor. Hello, darling, and welcome to the Peep Parlor for another hearty helping of video game tips and advice.
I ten program był y, fajny, bo na czym on polegał? On polegał na tym, że dzwoniły różne też osoby do tego programu, y, zadawały, dzwoniły, w sensie występowały w tym programie, zadawały pytania, jakie ich nurtowały odnośnie danych gier, czyli szukały pomocy, jak przejść w danej grze.
To start with, my experts are going to answer some of your questions, so please come forward and let it all hang out. Sorry to bother you again, but I need some more help on Ecco the Dolphin.
Na przykład tam było coś, na przykład, nie wiem, z jakiejś piłki nożnej, czy, czy Soccer Manager, czy coś takiego, wiecie, czy tam Lotus, czy tam Sleepwalker i tak dalej.
Or blind. <clears throat> You really must be stupid.
No i mam taki, taki problem, co mogę na to poradzić?
<clears throat> Now, listen and learn.
No i te osoby e, zadawały pytanie, a były osoby w tym programie odpowiedzialne, eksperci, odpowiedzialni za to, że no, no, odpowiadają na te pytania, rozwiązują e, problemy tychże e, ludzi, osób, młodych graczy, którzy, którzy no, mają jakąś zagwozdkę w danej grze.
On. Enter shop. This should take you to the lagoon without an airbag. You don't have to swim around looking for things.
I to też było fajne, bo Bo tam pamiętam te postacie, ci eksperci, którzy odpowiadali na te pytania, byli tacy ucharakteryzowani na jakichś tam bohaterów.
And Spike. Who do you think you are, Sonny? Evel Knievel? Don't make me laugh.
Był jeden gościu policjant, e, Mike Harada, czy jakoś tak, nie pamiętam, ale <laughs> dziwne, gdy gościu strasznie obrażał wszystkich.
A secret part. You're a messy. Ev, how's the task?
Taki specyficzny, bardzo specyficzny typ.
Zero, zero. Zero three.
Był na przykład jeden taki gościu, który biegał nago, tylko miał kwiatek tutaj zamiast gatek i też odpowiadał na pytania.
I'm not letting you Nintendos, okay? All right, here's a minute.
Był karateka, taki z obitym nosem, w pobitych okularach, ale taką główną postacią tego programu, która odpowiadała na pytania graczy, była Games Mistress.
A eight times, then button B eight times. The secret password screen will then appear. Press one of these passwords to get You really do need some hands-on tuition, don't you?
Games Mistress, czyli, czyli to była, to była, był taki program American Gladiator czy coś takiego i Blaze.
Pick up the two blue bells from the start of the level.
Tam była taka postać.
Change into one of them.
I ta, ona grała, ta, ta kobieta, która grała Blaze, nie pamiętam teraz jej nazwiska, grała też Games Mistress. No i Games Mistress charakteryzowała się tym, że miała duże atrybuty.
And then jump onto the first platform that drops down to here.
I była ubrana w taki strój skórzany.
Repeat this for the next four platforms.
<laughs> Skórzany strój.
Now, jump onto the floating belt and move it back to Rolo.
Przeważnie tam sobie leżała i tak dalej, i tak dalej. I ona odpowiadała na pytania, to było takie, wiecie, takie zadziorne, takie, nie wiem, wyzywające, taka wyzywająca poza jakaś tak dalej, ten tutaj dekolt tak troszeczkę rozpięty, atrybuty takie, wiecie, nie?
Get Rolo over to the central platform and change into a light to bring down the mobile platform directly above.
I młodzi gracze dzwonią, Games Mistress, help me, I have a question i wiadomo, odnośnie danej gry i tak dalej.
Go up to the top of the and go right onto the platform.
I ona odpowiadała takim tonem, wiecie, taki o, kochany, mój drogi, coś tam, coś tam. No to działało na mnie też. Dla mnie Games Mistress to było coś...
Then rest the green belt and change into the mole finish the level.
Działały na mnie jej atrybuty, może tak. Bardzo mi się podobała z tego <laughs> powodu. Także to była taka główna twarz tego programu, Peep Parlour.
That brings you happiness.
E, co tam jeszcze było? Oprócz odpowiadania na pytania różnych, różnych graczy i tak dalej, rozwiązywania zagwozdek, były też, e, pamiętam, jakieś relacje z eventów chyba, też coś takiego było. Ogólnie ten program, Peep Parlour, był świetny. On był świetny i jego uwielbiałem oglądać. Zamiennym programem, który był e, też szatek emitowany, chyba zamiennym był właśnie House of Games. O tym już mówiłem na początku, House of Games. I House of Games był nastawiony głównie na recenzowanie, czy też zapowiedzi nowych produkcji, czy też na przykład na recenzowanie jakichś eventów, które się odbywały i tak dalej.
With all of the characters taken straight out of the old Hanna-Barbera cartoons, you get the chance to play as part of the Tokyo series of prehistoric disaster. Wilma dominates the Georgia, and you Pebbles has decided to
I było to bardzo fajne, bo z tego na przykład programu dowiedziałem się, że powstała gra Mortal Kombat jeden, jak powstawała gra Mortal Kombat jeden i tego typu rzeczy.
These the original tablets. They're pretty large in size, about sixty pounds, which is too much for any of the systems that we were going to convert onto.
I to było naprawdę coś, coś fajnego. I pamiętam, ten program był taki w wydaniu horror, horrorowatym House of Games, bo to, ten house, ten cały dom, bo nasz pociąg z tego intra, który widzieliście, podjeżdżał zawsze na jakąś stację, na której się zatrzymywał, a w tym wypadku podjeżdżał pod ten taki dom, dom jak z horroru, jak Alone in the Dark, coś takiego.
But by making special programs, we managed to actually produce two separate Welcome to Games World. Tonight, so please enter
No i tam były dwie postaci główne, które prowadziły ten program.
Hello, good to see you once again at our House of Games.
Taka y, dziewczyna była, wtedy była dziewczyna, dziś to jest kobieta, a wtedy była dziewczyna, wtedy też była dla mnie kobieta, była starsza oczywiście, bardzo, bardzo fajna też i jakiś taki gochu, który prowadził to razem z nią.
I'll be checking out some videos from the latest in video technology. They've hidden full new Mortal Kombat suits out there to get the arcade machines and convertible console.
Jakieś tam znicze chodziły takie w tle i tak dalej, zegar jakiś na ścianie, taki ten horrorowaty klimaty i to było naprawdę fajne.
So we'll be checking details into how it's done.
To był też ten program, ten, ten, ten program czwartkowy, który widziałem jako pierwszy.
I też mi się bardzo podobał. Także główna, główna, widzicie, główna myśl przewodnia e, Games World to było właśnie te potyczki, e, poniedziałek, środa i piątek. I dodatkowo mieliśmy Try Your Luck we wtorek, to była kicha, tego nie oglądałem. I w czwartek mieliśmy zamienne chyba te dwa show, jakoś tak to było. E, no i ten program był naprawdę świetny. W czasie, kiedy u nas tak naprawdę nie było nic lub było bardzo mało, ja w tym programie razem z moim kolegą Łukaszem dowiadywałem się o tym, że jest coś takiego jak Super Nintendo, jak Sega Mega Drive, jak inne tego typu konsole i tak dalej. I dowiadywałem się, że powstaje Mortal Kombat jeden. Dowiadywałem się, że powstają różne świetne gry. Widziałem, jak te osoby grają w te gry na tych konsolach. Widziałem potyczki w Street Fighter, Super Street Fighter dwa Turbo lub Street Fightera któregoś tam na konsoli Super Nintendo. I wiecie co? To robiło na mnie wrażenie. Wiecie dlaczego? Bo u nas, jak był joystick, Joystick miał... Jakie gry miał joystick? Joystick miał gry takie, no jakieś tam potyczki były i tak dalej. Te gry takie były, no zdarzały się jakieś fajne, ale takie nie zaciekawiły mnie te gry w żaden sposób. Nie potrafiły mnie zaciekawić. A tutaj każda gra była kolorowa, fajna.
All right then, the best way to do this is to beat David Burger in turn and show you a basic on how to beat Let's put them on our side.
To były gry, które ja kochałem, które chciałem poznawać, które chłonąłem i które dla mnie działały. I to właśnie widziałem w tym programie. Dlatego ten program był dla mnie best of the best, najlepszy z najlepszych.
The trick here
Mój kolega Łukasz, mój kolega Łukasz miał wtedy widelca, wideo miał, wideo i na te wideo nagrywał na kasecie każde, każdy odcinek, e, Peep Parlour chyba nagrywał, bo mu się bardzo podobało. E, on stwierdził, że będzie chyba e, używał tych kodów, coś takiego, nie pamiętam, że jak kupi sobie komputer albo jakąś konsolę, to będzie używał tych kodów, żeby przechodzić e, zagwozdki jakieś i tak dalej, także on to nagrywał. E, a ja później to oglądałem od niego. Pamiętam, że, powiem wam zaraz dlaczego, ale pożyczałem od niego kasetę, żeby to oglądać. No, także generalnie e, program był świetny, bardzo mi się go fajnie oglądało, na tle tego, co mieliśmy, wypadał naprawdę prześwietnie, prześwietnie, przecudownie. Pamiętam, że jeszcze taka przypomnienie drobne, w Eliminator, w Eliminator albo w Beat the Elite, w tym Beat the Elite, przepraszam, czyli w piątkowym e, tym, tym wypuście, e, pamiętam, była taka gra, e, rzucaliśmy, była uwięziona panienka chyba w takim kole, a my toporkami rzucaliśmy, żeby wszystkie pięć czy sześć czy ileś tam kitek przeciąć toporem, żeby ją uwolnić. I to była taka gra, taka krótka gra z tego, z Heimdala.
Still there.
To też było świetne, fajna graficzka i tak dalej na Amiga, co nie? Bo Amiga też tam się pojawiała. W Peep Parlour były też pytania o graczy od, o Amigę i tak dalej, o gry amigowe, także ten program zahaczał o różne platformy, traktował o różnych platformach, mówił o różnych platformach, gry na różne platformy, także to było naprawdę coś fajnego. No i oglądałem ten program, pamiętam, że codziennie czekałem, aż się pojawi o dziewiętnastej w telewizji, na Sky One, oglądałem go. Na początku przed tym leciały chyba Simpsonowie, z tego co kojarzę, a później, później przed tym programem leciał Star Trek The Next Generation i Saved by the Bell. Saved by the Bell, czyli taki serial o młodzieży, perypetie szkolne jakieś tam ich z high school czy coś takiego, nie? Też fajny, fajny taki programik był, fajny, no fajne, fajnie mi się to oglądało. Mój kolega z tym Łukasz szalał, ja tak średnio, ale oglądałem Star Treka z Patrykiem, Patryk, nie pamiętam jak się nazywa, ten taki łysy.
Partik Stu... Nie, dobra, nieważne. W każdym razie oglądałem to, a później doczekałem się i oglądałem swój ulubiony Sky, na Sky One, ulubiony program Games World. Także to były naprawdę fajne czasy. Z kolegą później, z Łukaszem, wymienialiśmy się doświadczeniami, co tam było ciekawego. Jaraliśmy się, oglądaliśmy to razem i się jaraliśmy później tym, co widzieliśmy, nie? Takie były czasy. <laughs> Były bardzo fajne i bardzo miło je wspominam. No i teraz tak, później mówiłem wam, że później od Łukasza pożyczałem kasety, żeby oglądać sobie te wszystkie odcinki, co on ponagrywał z tego Games World. Dlaczego? No bo dotrwaliśmy do końca pierwszego sezonu, czyli rok dziewięćdziesiąty trzeci. W roku dziewięćdziesiątym czwartym okazało się, z początkiem roku dziewięćdziesiątego czwartego okazało się, że Sky One został zakodowany. I teraz tak, moim oczom po odpaleniu Games World ukazał się taki widok, gdzieś pan spróbuje tutaj wrzucić na ekranie raz, jak to wyglądało. Jak wyglądał zakodowany kanał w tamtym okresie. Dużo osób wie, dużo osób też może nie wiedzieć. Tak właśnie to wyglądało. Takie dziwne linie, szare, to wszystko i tak dalej. Jedyne, co miałem do dyspozycji, to patrzeć się w taki ekran i słuchać tego, co tam leci, co mówię, bo głos było słychać. Później już nawet głos, głos, głos kodowali, ale na początku tylko obraz, a później a głos zostawał. I siedziałem wpatrzony, smutny w ekran i oglądałem te szlaczki na ekranie i słuchałem, co tam mówią. I słyszałem odgłosy z gier, ale to już nie było to samo, nie? No, nie mogło być tym samym i byłem bardzo smutny z tego powodu. Ale później pamiętam, że u nas się w telewizji zaczęły pojawiać jakieś fajne programy o tematyce komputerowej. Na Polonii jeden leciało coś, Escape chyba. To było fajne i tak dalej, i tak dalej, różne, różne. Ten multimedialny odlot później się pojawił i tak dalej. Także programów u nas też później nie brakowało, też się pojawiały i dlatego byłem uratowany. No ale z powodu tego, że Sky One zakodowano i Games World przestał być dla mnie dostępny, było mi bardzo smutno i oglądałem te kasety, te programy nagrane, wszystkie te odcinki nagrane przez mojego kolegę, no bo tylko to mi zostawało i nic innego nie miałem do dyspozycji. Ale to też było fajne, to też było fajne, ciekawe, czy mój kolega Łukasz do dzisiaj ma te kasety magnetofonowe, e, kasety wideo, przepraszam. Pewnie nie, pewnie nie, ale chętnie bym zobaczył to, co wtedy nagrywał. No, to, to mogło być coś naprawdę fajne. Także to, co mi zostało dziś, to są tylko te wspomnienia. I, i nic więcej tak naprawdę. No i materiały na YouTube, które znalazłem, e, które obejrzałem teraz też przy montażu tego filmu. Wspomnienia wracają. Te wszystkie postaci z tego, z tego Peep Parlour i tak dalej, ci co, te postaci, które odpowiadały na te pytania graczy i tak dalej, Games Mistress i tak dalej, to wszystko Games Messiah, to wszystko, to wszystko wraca. To naprawdę były fajne czasy, fajne chwile spędzone przed ekranem telewizora. Pół godziny to chyba trwało, czy jakoś tak, ale to było naprawdę świetne pół godziny. Naprawdę świetne, które naprawdę bardzo miło dziś wspominam. Także tak wyglądał program Games World na kanale Sky One. I to były naprawdę fajne czasy dla mnie. Nie wiem, piszcie teraz w komentarzu pod filmem, czy oglądaliście ten kanał, czy było wam dane go oglądać. Pamiętam, że Ariel chyba go oglądał. Ktoś jeszcze go oglądał, bo pisał mi w komentarzu, że widział ten, ten, widział ten program i go oglądał to też. Później już to, jak leciało zakodowane, to z tego co wiem, to później już uległo zmianie, wycofali, chyba Peep Parlour zostało wycofane, coś innego tam wprowadzili, ale tego już nie śledziłem, o tym nic nie wiem, także nic na ten temat nie powiem.
Mi zostały tylko wspomnienia pierwszego sezonu, który był naprawdę świetny. I tyle. Street Fighter. Zobaczyć Street Fightera w tamtym okresie, jak grają na ekranie telewizora, to było coś pięknego. Dla mnie niedostępnego tak naprawdę. No na Amidze później miałem Street Fightera, ble. Ale co tam, zobaczyć coś takiego to było coś naprawdę pięknego. Także to mi zostało te fajne wspomnienia. Piszcie, czy oglądaliście, czy nie. I tyle. Także no to było na tyle. Tym chciałem się z wami podzielić. Także w tym odcinku na tyle. Dzięki wszystkim za obejrzenie i do następnego. Trzymajcie się. Cześć.